So today is
Tym razem zajmiemy się łucznictwem.
You know, I'm gonna share a little secret with you that not many people know.
Podzielę się z wami moim małym sekretem, o którym niewielu wie.
Well, maybe a few people know, but not many people know. I always, always kind of fancied myself a bit of an Amazon woman.
Zawsze wyobrażałam sobie, że jestem Amazonką.
You know those women that were strong and powerful, and they lived in the forest, and they lived with their bows, and they killed their prey, and they were very beautiful and strong.
Jedną z takich silnych, niezwykle walecznych kobiet, które żyły w lasach i żywiły się tym, co upolowały. Takie połączenie piękna i siły, no wiecie, Amazonka.
You know, Amazon women. It's me.
To ja.
The only thing is I have no idea how to use a bow and arrow.
Problem polega na tym, że nie mam pojęcia, jak posługiwać się łukiem i strzałami.
But today, I might just fulfill my destiny as a true Amazon.
Może dziś zostanę prawdziwą Amazonką.
I may not be in Sherwood Forest waiting to be sprung upon by Robin Hood and his marionettes, but I am surrounded by forest, and you do see some targets behind me, and I am waiting to meet the Ellswood Bowmen to teach me a little bit about archery.
Może i nie jestem w lesie Sherwood i zza drzewa nie wyskoczy na mnie Robin Hood ze swoją wesołą kompanią, ale jestem otoczona lasami, za moimi plecami widzicie tarczę, a ja czekam na łuczników z Elswood, którzy podszkolą mnie nieco w posługiwaniu się łukiem. Czy marzyłeś kiedyś o tym, żeby być Robin Hoodem, przemykać chyłkiem po lesie z łukiem i kołczanem, odnajdywać cel, namierzać go i trafiać w dziesiątkę?
Have you ever dreamt of being Robin Hood, sneaking around the forest with a bow and arrow, finding your target, aiming, and then hitting the gold? Well, archery is an ancient technique used globally for centuries for both hunting and defense.
Już w starożytności ludzie na całym świecie posługiwali się łukiem, by zdobywać pożywienie i bronić się przed wrogami.
Classical civilizations, notably such as the Assyrians, Hungarians, Persians, Parthians, Indians, Koreans, Chinese, and the Japanese, fielded large numbers of archers in their armies.
Armie cywilizacji klasycznych stworzonych przez Asyryjczyków, Węgrów, Persów, Partów, Indian i Japończyków miały ogromne oddziały łuczników. I w dzisiejszych czasach Japończycy uważają, że łucznictwo to ucieleśnienie prawdy, piękna i wdzięku.
To this day, the Japanese consider archery to embody truth, beauty, and grace.
We started uh, in the early sixties, and we're the second oldest club in Hertfordshire.
Naszą działalność rozpoczęliśmy na początku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku i chronologicznie jesteśmy drugim klubem łuczniczym w hrabstwie Hertfordshire.
This is our latest venue for outdoor. We also do an indoor one.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie odbywają się zajęcia na świeżym powietrzu.
I see from all age ranges, so it could be young children can take it on, as well as adults,
Widzę, że mamy tu osoby z różnych grup wiekowych, zarówno dzieci, jak i dorosłych.
Yeah,
anybody, any age, is that correct?
Mówimy, że jest to sport dla każdego w wieku od dziewięciu do
well, from nine to ninety-nine, we say.
nine to ninety-nine.
dziewięćdziesięciu dziewięciu lat.
I think I fit somewhere in there.
Myślę, że gdzieś się mieszczę w tym przedziale wiekowym.
There's just about.
To jest ochraniacz klatki piersiowej.
This is a chest guard, main, mainly to keep any loose clothing away from the string of the bow.
Przede wszystkim zabezpiecza luźne ubrania przed cięciwą łuku. To jest ochraniacz przedramienia,
Okay.
This is what we call an arm guard or a bracer.
który chroni ją przed uderzeniem cięciwy.
Okay.
Uh, that's to protect your Arm from the string as well.
Okay.
A to naparstnik, który zabezpiecza palce przed dość szorstką cięciwą.
This is called a tab, which is just protect the fingers on the string 'cause it's a bit rough.
Oddając wiele strzałów bez naparstnika,
Shooting it a lot and you get sore fingers. So
You get sore fingers.
poobcierasz sobie palce.
Okay.
that's what
I'll need one of those.
Okej, na pewno z niego skorzystam.
that's for. This is a basic recurve bow.
Tak wygląda podstawowy model łuku sportowego, zwanego również olimpijskim.
Gets the name from the shape of the limb because it's got a recurve on it.
To jest celownik, który może mieć różne kształty i rozmiary, a ta część tutaj to punkt docisku, można go regulować, dzięki niemu strzała leci
Sight, which come in various shapes and sizes. Um, this part here is called a compensator button.
Okay.
prosto.
It's sprung loaded. You can actually adjust it so that the arrow comes out straight.
Fantastic.
Chociaż podczas czterdziestominutowego treningu spala się tylko sto siedemdziesiąt kalorii, łucznictwo to fizycznie wymagający sport.
While not a huge calorie burner at only a hundred seventy-two calories burned per forty minutes, archery is a physically demanding sport.
Pomaga utrzymać ciało w dobrej kondycji, wzmacnia mięśnie górnej części ciała i poprawia koncentrację.
It helps your body get into good shape. It conditions and tones your upper body and improves mental focus.
Łucznictwo to wspaniały sposób na nawiązanie przyjaźni i poprawienie koordynacji ruchów.
It's also a great way to make friends and improve your coordination.
Najpierw przeprowadzimy krótki instruktaż dotyczący bezpieczeństwa, znajdziemy odpowiedni sprzęt, pokażemy Ci, co trzeba zrobić i pozwolimy zwolnić cięciwę.
We're just gonna do a very quick safety briefing. Okay. We're gonna then find you the right equipment. We're going to show you what to do, and we're going to let you loose on the line.
Uh-oh, that's dangerous.
Mm, to może być niebezpieczne.
This is the beginning of my training as an Amazon.
Zaczynam mój trening jako Amazonka.
I don't know a thing about it, but it looks very exciting.
Nie mam o tym zielonego pojęcia, ale to wszystko wygląda niesamowicie.
You clip the arrow into what we call the nocking point until it clips.
Umieszczasz strzałę w rowku cięciwy i układasz ją na podporze.
You hear it clip, and then it rests on the arrow rest.
Okay.
The fletching, that's the odd colour, which is called the cock feather,
Lotki strzały skierowane są od łuku.
Peacock feather.
always facing away from the bow.
Cięciwę naciągasz trzema palcami, które wędrują w okolice kącika ust.
Three fingers under, nice and relaxed, fingers to the corner of the mouth.
Lewe oko zamykasz, a prawym patrzysz na promień strzały i w końcu wypuszczasz ją.
Shut your left eye, use your right eye to look down the path of the arrow, just let it go.
Oczywiście są inne powody, dlaczego nie trafiam w dziesiątkę.
So there, there's a reason for it, why I'm not going in the goal. It's not because of me.
To na pewno nie jest moja wina. Widzieliście to? Trafiłam w środek. Przybij piątkę!
High five on that one! Woohoo! Archery may have changed in its form of the way that people dress, of the types of bows that they use, of the way that it all works.
Łucznictwo na pewno zmieniło się, jeśli chodzi o ubiór, rodzaj używanych łuków. Ale są też pewne niepodważalne dziś fakty.
However, there are some undisputable facts that stand true today, and that's this.
Zdecydowanie zapewnia ono dobry trening i rozwija mięśnie górnej części ciała.
It's definitely a good workout in every way for your upper body and the walking that you do.
Przy tym również chodzenie dobrze wpływa na zdrowie.
A great sense of community when you join a club like this.
Zapisując się do takiego klubu, wzmacniasz poczucie więzi społecznych.
It's a lot of fun, and without a doubt, definitely.
To naprawdę wielka frajda i bez wątpienia to forma sztuki.
Join me tomorrow when I try out trampolining.
Następnym razem zmierzę się z trampoliną. Zobaczycie, jak bryka ten tygrysek.
Let's watch this tiger jump.
Dopiero co wróciłam z klubu łuczniczego.
Okay, so I just got back from archery, and I realized that maybe being an Amazon woman, considering that they cut off their left breast so that they could shoot better, might not be an option for me, but archery definitely is.
Biorąc pod uwagę to, że Amazonki odejmowały sobie jedną z piersi, aby lepiej strzelać, wydaje mi się, że bycie Amazonką to jednak nie dla mnie, ale łucznictwo to jest to.
It was a lot of fun, and I really enjoyed it.
Naprawdę mi się podobało i dobrze się bawiłam.
Actually, it really does work your arms.
To porządne ćwiczenie dla ramion, dobrze to tutaj czuję.
I feel a real pull in here. I would definitely give it a go again, and I think you
Z pewnością dałabym się namówić jeszcze raz. Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Tekst Piotr Lazar. Czytał Dariusz Górski.